Zupełnie nie zamierzałam nagrywać tego filmiku. Tak naprawdę uważam, że zostałam zmuszona. Jeśli teraz zapytacie przez kogo, odpowiem, że oczywiście przez Stephena Kinga, który zapoczątkował całe to szaleństwo, oraz reżysera Francisa Lawrence'a, odpowiedzialnego chociażby za wszystkie filmy z uniwersum Igrzysk Śmierci, bowiem całkiem niedawno skończyłam czytać Wielki Marsz. Nieco wcześniej byłam też na ekranizacji, generalnie rzecz biorąc absolutnej nówce wypuszczanej w zależności od kraju na przestrzeni ostatnich ponad 2 miesięcy, przy czym polska premiera kinowa wypadła na dzień 19 września i po prostu czuję wewnętrznie, że muszę opublikować tu coś w stylu tamtego rozchwianego filmiku sprzed lat dotyczącego Tiny Pretty Things, ale tym razem działając według planu, trzymając się pewnej konkretnej struktury, tak aby finalnie miało to ręce i nogi, ze szczególnym, choć lekko ironicznym naciskiem na drugie z wymienionych, ponieważ są one kluczowe dla realiów historii wypuszczonej w świat przez króla horroru. A skoro już o tym mowa, zacznijmy od samego początku, czyli od zarysu fabuły. O czym tak naprawdę jest Wielki Marsz? Dystopijna powieść Stephena Kinga wydana w 1979 roku, czyli jakby nie było dość dawno temu pod pseudonimem Richard Bachman, dotarła do Polski ze sporym opóźnieniem dopiero na początku lat 90. za sprawą wydawnictwa o nazwie CAA Books, które w chwili obecnej niestety już nie istnieje. Historia opowiada o Stanach Zjednoczonych po pewnych przemianach społeczno-politycznych, wyszczególniając przy tym coroczne wydarzenie, podczas którego dziesiątki chłopaków pochodzących w zasadzie chyba z całego kraju wyruszają w ostatnią drogę swojego życia. Ostatnią dla wszystkich z wyjątkiem jednego, niekoniecznie tego z najlepszą kondycją, ponieważ chociaż rzecz jasna jest ona bardzo istotna, to jednak trzeba przetrwać też inne okoliczności, o których pogadamy już teraz w następnej sekcji filmiku zatytułowanej Zasady Wielkiego Marszu. A zatem zgodnie z tym, o czym wspominałam przed chwilą, Wielki Marsz jest to rodzaj eventu śledzonego przez ludzi w całym kraju, zarówno na żywo na poboczach drogi, jak również dzięki wybiórczej relacji w TV. Uczestnicy ruszają w drogę w Maine, czyli stanie, który siłą rzeczy bardzo mocno kojarzy się z Kingiem, natomiast meta wypada tam, gdzie kończą się siły przedostatniego z chłopaków. Motywacje są tam naprawdę bardzo różne, zaczynając od tych najbardziej szlachetnych, a kończąc na czysto egoistycznej chęci zgarnięcia obiecywanej nagrody, czyli po pierwsze wielkiego bogactwa, natomiast po drugie i nie mniej ważne spełnienia jednego dowolnego życzenia, które podlega jednak pewnym zasadom, ale najpierw trzeba jakoś to wygrać, choć z całą pewnością nie będzie łatwo, ponieważ zawodnicy nie mogą się zatrzymać. Nie ma drobnych odpoczynków ani też przerywników na nocny sen, zwolnień ze względu na kontuzję, chorobę, czy choćby czasu na załatwienie potrzeb. Wszystko musi dziać się w trakcie marszu z prędkością co najmniej 4 mil na godzinę. Jeżeli ktokolwiek zacznie iść wolniej albo też stanie czy siądzie choćby na chwilę, żołnierze wlepiają mu ostrzeżenie, 3 ostrzeżenia równa się śmierć, a każdy z nich przepada po równej godzinie nienagannego marszu. Film kontra książka. No więc nareszcie nadeszła ta chwila, czas właściwego porównania, a zatem rozpocznijmy od absolutnych podstaw. Jeżeli chodzi o samą strukturę marszu, największy może nie zarzut, ale na pewno różnica, to ilość uczestniczących w nim zawodników. Książka wspomina nam bowiem aż o setce, z kolei w filmie widzimy zaledwie 50. Główny bohater w obydwu przypadkach nazywa się Raymond Ray Davis Garraty i podczas wydarzenia reprezentuje właśnie stan Maine, jednak porównywane warianty różnią się dwoma ważnymi szczegółami. Po pierwsze, ekranizacja pokazuje nam jego matkę, nie poruszając zupełnie tematu dziewczyny, o której dość często myśli w książce, ani nieżyjącego już młodszego brata. Po drugie, Ray z pierwowzoru początkowo podziwia majora, czyli głównego nadzorcę Wielkiego Marszu. Nastawienie to ulega pewnym zmianom dopiero wraz z dziesiątkami pokonanych mil. Natomiast Garraty ukazany na wielkim ekranie przejawia wobec niego praktycznie czystą nienawiść, posiłkowaną tym, co stało się z jego ojcem. Ba! On nawet mówi dosłownie, że jeśli da radę zwyciężyć, poprosi o to, by dano mu karabin, a potem od razu dokona swojej zemsty, nie zważając na konsekwencje. Co dość oczywiste, wprowadzone zmiany nie dotykają tylko głównego bohatera, ponieważ pewnie ze względu na chęć utrzymania w miarę zwartej struktury, namieszano także w charakterach chłopaków, sprawiając, że wszystkie najbardziej jaskrawe cechy przypadają w udziale tym z nich, których po prostu widać najczęściej. I chociaż Barkowicz to nadal czarna owca, a Garraty i McVries dwaj muszkieterowie, to jednak już na przykład taki Hank Olson, w książce dość mocno przemądrzała postać, po latach traci zgryźliwe usposobienie, ale za to zyskuje żonę, Clementine, która w pierwowzorze wyróżnia kogoś innego, choć nosi tam imię Katy. Jeżeli natomiast chodzi o pozostałych, są pewne wątki, które łączą obie wersje, jak choćby chęć stworzenia książki o marszu widzianym z perspektywy jednego z zawodników, albo też kwestia syna majora, ale chyba powinnam Was teraz ostrzec, ponieważ przechodzimy do różnic z samej końcówki i mimo że wcześniej leciały tu pewne spoilery, musicie uwierzyć mi na słowo, że te już za chwilę będą znacznie mocniejsze. Zaczniemy od książki, bo była pierwsza i co by nie mówić, opisuje to krócej. W pierwotnym założeniu zwycięża właśnie Garraty, ale ostatnie akapity tekstu pozwalają nam sądzić, że krótko po swoim sukcesie po prostu umarł z wycieńczenia. Natomiast wersja filmowa wygląda nieco inaczej, ponieważ po odstrzeleniu miejsca numer 3 Zostają w niej tylko Garraty oraz McVries, którzy co prawda ciągną resztkami sił, ale każdy z nich chce, aby zwyciężył ten drugi. W pewnym momencie nawet zbierają dość dużo ostrzeżeń, jednak nie mogąc ustalić jednej wersji przyszłości, stwierdzają, że przejdą razem jeszcze kawałek, tyle że ze strony Raya jest to jedynie część bardzo prostego podstępu, bowiem już kilka chwil później po prostu staje on w miejscu, chwila ciszy, strzał, no i zwycięża McVries. Dokładnie ten sam, który od samego początku zamierzał wykorzystać ewentualne życzenie, aby za jego sprawą zrobić coś dobrego dla świata. Niemniej jednak w tamtym momencie, zrozpaczony tragiczną śmiercią przyjaciela, postanawia poprosić o karabin, a potem, no cóż, realizuje plan Raya i chociaż teoretycznie nie widać tam konsekwencji, nie ukrywam, że teraz, tworząc ten materiał, zaczęłam zastanawiać się nad tym, czy wizja bohatera zmierzającego w ciemność, otoczonego głuchą ciszą, nie była poniekąd jakąś pokraczną próbą powrotu do zakończenia z książki. I tak naprawdę to by było na tyle. Jeżeli dotarliście do tego momentu, zostawcie komentarz z napisem, który właśnie teraz wyświetla się na ekranie i koniecznie dajcie mi znać, jeżeli przegapiłam jeszcze jakieś istotne różnice oraz ewentualnie, czy podobają Wam się filmiki tego typu i czy chcielibyście więcej, a jeśli tak, to możecie podrzucić też jakieś tytuły do porównań. A tymczasem ja żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnym materiale.